Hej, cześć widzowie, na kolejnym filmie z gry Minecraft na kanale KaseK. W dzisiejszym przy odcinku przygotowałem zestawienie najmniej użytecznych oraz najmniej używanych bloków jakby i itemów w grze Minecraft. Ale zanim zaczniemy ten ranking, to weź zostaw łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeżeli tego typu content ci się podoba. Dobra, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Nasz ranking otwiera butelka wody, miotana butelka wody. Mianowicie według mnie ten przedmiot jest nieużyteczny, chyba że będziecie gasić pożar wioski, bo między innymi do tego to może służyć, jak i gaszenia mobów. E, owieczka z poprzedniego odcinka po-, zacierpi. No i po prostu rzucamy i się zgasi, o dziwo. Tak samo działa to z pożarem wioski, ale czy ktoś tego używa? No przywątpiewam. No. Kolejnym przedmiotem, czternastym w rankingu, jest żółwia skorupa. Mianowicie hełm zrobiony z skorupy żółwia. Żółwi hełm pomaga nam eksplorować podwodny świat. Mianowicie, gdy go założymy, wydłuża nam czas o dziesięć sekund. Teraz możecie zobaczyć na ekranie, jak wygląda to bez hełmu. A teraz, e, pokażę wam z hełmem. No, tak to wygląda. Hełm, że, żeby zdobyć ten hełm, potrzeba żółwi, mianowicie małych żółwików, które wyrastają na dużo większe żółwie. I wypada z nich skorupa, z której potem kraftujemy ten hełm. Zajmuje miejsce czternaste. Kolejnym przedmiotem jest ognisko dusz, mianowicie przedmiot, który został dodany w wersji jeden szesnaście aktualizacji Netheru. Nie powiem, nieprzydatny itemek. Można na nim przetapiać cztery mięska, dajmy, albo ziemniaki, kto co chce. Zajmuje miejsce trzynaste. Na miejscu dwunastym uplasował się niby zwykły kamień, lecz to nie jest zwykły kamień, a zarobaczony kamień. Wielu mogło go spotkać, między innymi w twierdzy. No i odnośnie go, to mógł wiele trudności wam sprawić między innymi, ponieważ po prostu gdy go zniszczymy, wypada z niego silverfish i jeszcze jak będzie, e, bity obok, to zaczynają się niszczyć kolejne i to tak po prostu leci. Ja je po prostu, e, ukrócę im to, ale najpierw nie wiem. Dobra, kolejny przedmiot.
Kolejnym przedmiotem można spotkać na pustyni. Mianowicie bardzo często go mijacie, a nawet nie wiecie, jaki on jest nieużyteczny i niepotrzebny w tej grze. Jedyne co to może dodaje wyglądu, lecz no, nie wiem, kto go używa. A jest to oto suchy krzew. Po zniszczeniu jego może wypaść patyk, lecz jak tutaj widać nie musi wypaść. Chyba że na survivalu to może wypa- wypadnie. Nie, nawet na survivalu nie wypadają te patyki. Chyba że raz na jakiś czas. Zajął miejsce dwunaste. Kolejny. Nie zmieniamy biomu, bo tutaj też znajdziemy kolejny bezużyteczny blok. A bardziej itemek, który wypada z królików. Dobra, nie złapę go. Może jakiegoś innego. A jest nim królicza skóra. Jedyne, do czego ona jest potrzebna, to do wytworzenia zwykłej skóry z czterech bota-, bodajże skór królika. I tylko to można z tego zrobić. Skór... <laughs> Więc no. Kolejny itemek. Miejsce dziewiąte. Tutaj otwiera blok, który dodano w wersji jeden szesnaście, jeden siedemnaście, coś tego, w tej aktualizacji Caves and Cliffs. Mianowicie jest to blok ametystu, jedynie poza dźwiękiem, który wydaje podczas kopania i bodajże chodzenia po nim. Nic nie robi, po prostu wygląda i ten wygląd nawet nie jest jakiś powalający, po prostu jest. Dlatego znajduje się na miejscu dziewiątym. Kolejnym przedmiotem, który został dodany w aktualizacji jeden trzynaście, czyli aktualizacji mórz i oceanów, jest koralowiec. Mianowicie poza ładnym wyglądem podczas podróży nic nie robi. Mianowicie nawet te bloki podczas wyjęcia na powierzchnię obumierają i nawet nie przydają się do budowy. Potrzebują wody niestety. I dlatego plasują się na miejscu ósmym. Kolejny przedmiot, który wam pokażę w dzisiejszym odcinku, jest mianowicie wypada ze zombiaków. Jest to zgniłe mięso. Jedyne, do czego ten przedmiot się nadaje, to żeby nakarmić psa, gdy jest ranny i tylko tyle. A tak to to nadaje się do kosza. No. Kolejny przedmiot.
Teraz trochę przyspieszymy, mianowicie pokażę wam dwa przedmioty, które są nieużyteczne w Minecrafcie. Mianowicie jednym z nich jest kompas, który pokazuje nam pół, północ. Nie wiem po co to, skoro ma się F trzy i tutaj też pokazuje, w którą stronę patrzymy się. No. Tyle. A drugim jest zegar. Po co zegar? Nie wiem. Jak jest się w kopalni, to jest się w kopalni. Niepotrzebna nam jest dzień, noc. A jak jesteśmy na powierzchni, no to dobrze widzimy, czy jest noc, czy jest dzień. Aktualnie jest noc, ale macie włączoną potionkę noktowizji, dlatego wszystko widzicie. No, więc takie dwa szybkie przedmioty. Kolejnym przedmiotem w tym zestawieniu jest przedmiot z Netheru. O dziwo. Jest to kula ognia, która wypada z moba o nazwie Ghast. No way. E, oraz jedyne co można z nią zrobić, to jednorazowo podpalić portal po prostu i wejść do Netheru. Taki, taki myk. I podpalić coś. Nasze podium otwiera przedmiot dodany w wersji jeden siedemnaście. Też tej z górami. I jest to róg kozi. Wypada, jak to można ładnie obrać, z kozy. Oraz jego jedyną funkcją to jest takie coś, czyli zwykły ryk. Najczęściej tego rogu używają pillagerowie z aktualizacji Village and Pillage. No i co? Idziemy do miejsca drugiego. Na miejscu drugim uplasował się jedyny w swoim rodzaju blok wodorostów. Dodano w wersji jeden trzynaście aktualizacji mórz i oceanów i jest stworzony z czterech wysuszonych wodorostów, a wysuszone wodorosty się po prostu piecze zwykłe wodorosty. Według mnie bardzo nieużyteczny blok. Nie widziałem, żeby ktoś kiedykolwiek go craftował. Nawet nie jest ładny. Jakby był ładny, to jeszcze bym mu to wybaczył, ale to, to, to wygląda źle. Dobra, idziemy do miejsca pierwszego. Dobra, ale zanim pokażę wam najmniej używany przedmiot w Minecrafcie, to wejdź zostaw łapkę w górę, jak i subskrypcję kanału, ponieważ to jest największa forma wsparcia dla mnie i nie powiem, bardzo motywuje. Dobra, oglądajcie.
Na pierwszym miejscu dzisiejszego odcinka uplasowała się królicza łapka, używana tylko w jednej miksturze, mianowicie miksturze skoczności i tylko do tego. Według mnie w ogóle nieużyteczna, nie warta zachodu ani nic takiego. Dobra widzowie, to było piętnaście najmniej u- nieużytecznych przedmiotów, jak i bloków w Minecraft. Dziękuję, że oglądaliście. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, jak i subskrypcji kanału, ponieważ to jest największa forma wsparcia kanału. No i co? Bez zbędnego przedłużania, no bardziej nie. Siemanko, cześć, narka.